Jak odebrać darmową akcję o wartości do 130 zł na XTB? Oglądaj do końca, bo mam dla Ciebie kolejny bonus, gdzie możesz zgarnąć o wiele więcej, a mianowicie około 460 zł. Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj Wam powiem krok po kroku, jak odebrać darmową akcję z XTB. Oprócz tego dam Wam jeszcze jeden portal, który ma taką możliwość do odbierania darmowych akcji. Aktualnie właśnie wyruszyła promocja na tym portalu, więc możecie sobie odebrać darmową akcję tu i tu. Jeżeli Wam się poszczęści, to zarobicie około 530 zł. Oczywiście te akcje są losowe. Ja na przykład rekordowo dostałem tam w jednej aplikacji 410 zł. XTB mówię od razu, że dostaje się 30 dolarów, to jest jakieś ponad 120 zł. Zaraz powiem Wam krok po kroku, jak odebrać ten bonus. No to jest dokładnie 129 zł 94 grosze aktualnie, bo no wiadomo, tutaj dolar się trochę osłabił, kurs spadł, no ale zawsze to są jakieś pieniądze, tak? I aby odebrać ten bonus, wejdź teraz przez link w opisie do aplikacji XTB, po prostu pobierz ją teraz i wróć do tego filmu. Ogólnie aplikacja XTB to jest no, aplikacja dla traderów, czyli osób, którzy działają sobie na giełdzie. Jest tam dużo takich właśnie kontraktów CFD, ETF-y, indeksy, surowce, no i tak samo akcje, możemy sobie tam nabyć akcje i dostajemy tam darmowe akcje. Tą akcję sobie sprzedajemy i ją po prostu wypłacamy. I takie konto jest oczywiście darmowe, nie musicie za nie płacić. To jest ogólnie też polski broker. Dobra, więc teraz przejdźmy sobie do tego, jak krok po kroku odebrać taki bonus. Teraz przejdziemy sobie do telefonu i tam powiem Ci, jak odebrać ten bonus, na czym on polega oraz powiem Ci o kolejnym bonusie, który możesz sobie odebrać. Dobra, jesteśmy już tutaj w aplikacji XTB. Tutaj sobie po prostu przeklikujemy to, wpisujemy swój adres e-mail. Tutaj sobie wyrażamy te zgody. W tej w sumie pierwszej nie musicie zaznaczać, później dajemy sobie dalej. No i tutaj wpisujemy po kolei. Tutaj zaznaczamy sobie te dwie opcje. No i tutaj wpisujemy swój adres. I tutaj musimy ogólnie znaleźć swój urząd skarbowy, ale spokojnie, wy i tak tutaj nie będziecie raczej płacić jakichś podatków od tego, no bo wy tylko chcecie odebrać swoją darmową akcję, tak? Po prostu zaznaczcie tam najbliższy urząd skarbowy w waszym powiecie czy coś, no i przejdźcie dalej. No i tutaj dajemy sobie jakieś tam wykształcenie i teraz ogólnie musicie sobie tutaj odpowiedzieć na podstawowe pytania. Ja tutaj w sumie w niektórych strzelałem, ale no nie ma tutaj jakby znaczenia, co odpowiecie, oni tylko sprawdzają waszą no, wiedzę, doświadczenie, ale nie jest to ogólnie tak bardzo wymagane, także możecie sobie tam zaznaczyć, co w sumie wam pasuje, albo też sprawdzić te odpowiedzi także na internecie. No i tutaj dajemy sobie tam dalej, tutaj tak samo wybieramy tam wszystko zgodnie z prawdą, tutaj akceptujemy te zgody, tutaj dajemy, że nie jestem obecny i w ciągu ostatniego roku nie byłem tam, nie zajmowałem się stanowiska politycznego, no i po prostu przechodzimy dalej. I teraz bardzo ważna część, czyli weryfikacja. Weryfikacja ogólnie jest bardzo długa tutaj. Weryfikacja jest tutaj ogólnie bardzo długa, mi tutaj weryfikowali konto kilka dni nawet, więc dajecie sobie tutaj zgadzam się i kontynuuję. Jeżeli wam tutaj nie przejdzie, to bo mi akurat nie wiem czemu nie chciało przejść, to dajecie sobie tam graj dokumenty z telefonu, tam musicie też dać jakieś potwierdzenie adresu i te potwierdzenie może być na przykład z wyciągu bankowego, czy tam jakiejś operacji bankowej z ostatnich 3 miesięcy. Po prostu wchodzicie na swój bank, pobieracie wyciąg, przesyłacie dokumenty jako potwierdzenie adresu i to w sumie wszystko, jeżeli chodzi o ten adres. Potem musicie wpłacić dowolną tutaj kwotę. Ja wpłaciłem 50 zł i akcję dostaje się do 3 dni roboczych. Tutaj widzicie screen z tego, że mi przyszło tam, że dostanę tą akcję właśnie. Po prostu wpłacacie, kilka minut później dostajecie informację na maila, że dostaniecie tą bezpłatną akcję do 3 dni roboczych. Ta akcja będzie do 30 dolarów. I też pamiętajcie o tym, że fee, czyli prowizja za wypłatę wynosi 50 zł, czyli od 130 sobie odejmujecie 50, czyli macie jakieś tam 80 zł tam na wypłatę, tak? Czyli tutaj zarabiacie jakieś 80 zł. Ale tak jak mówiłem, wy możecie zgarnąć jeszcze więcej. Chodzi mi tutaj o dodatkowy bonus, o którym wam miałem tutaj powiedzieć właśnie. I na moim kanale jest już gotowy film. Link do tego filmu znajdziecie też również w opisie. Wejdźcie teraz przez ten link i to jest film, już wam mówię który. To jest ten film, czyli promocja na Trading212. Aktualnie promocje na Trading212 są tak co miesiąc, w sumie to co dwa, bo jest tak miesiąc, później jest miesiąc przerwy i kolejna promocja. I teraz jest link ważny do 25 lutego dla 10 osób. Także jeżeli widzisz link w opisie pod tym filmem, to wejdź przez ten link, bo dzięki temu odbierzesz darmową akcję, kolejną darmową akcję. Także odbierz sobie akcję i na XTB, i na Trading212. Wszystko masz oczywiście w tym filmie. Jest to bardzo proste, zrobisz to dosłownie wszystko w kilkanaście minut. Zależy też, jak szybko ci zweryfikują konto. Na XTB od razu mówię, że dłużej weryfikują. Na Trading212 jest to krótszy proces. Jeszcze zobacz naszego Discorda, bo tutaj też jest naprawdę dużo wiedzy na temat zarabiania i innych takich rzeczy. Link jest w opisie, wejdź sobie przez ten link. Tutaj też masz wiele bonusów i zobacz sobie to wszystko.